Rzeczywiście tak było z tymi skowronkami i tak dalej. No ja się dałem podpuścić, dobra, zadzwoniłem do tej ambasady i się pytam, no dzień dobry, tu dzwonię z Super Expressu, no dostaliśmy informację, że te skowronki tam ten napis ułożyły. Tak było? Pytam się, a tam człowiek mówi, tak, tak dokładnie właśnie było. I mi się to wydawało śmieszne, ale teraz jak gadam z tymi ludźmi tutaj na temat tych rzeczy unijnych, to oni dokładnie tak samo się zachowują. Dokładnie tak samo się zachowują.
Ta biomasa mocniejsza niż te wiatraki w panelach, nie? Chociaż stała energia, a tam to już w ogóle <laughs> śmieć energetyczny.
Ale jest gaz, jest węgiel, jest ropa, póki to się nie skończy, to nie ma sensu kombinować. Proszę zwrócić uwagę, że cała cywilizacja polega na tym, że pewnego rodzaju technologie są zastępowane, kiedy się pojawiają technologie lepsze, a nie gorsze.
Nie no jasne, jasne.
A teraz mamy taką sytuację, że próbuje nam się zastąpić całkiem niezłą technologię technologią obiektywnie gorszą.
No to to śmieć.
I tłumaczy nam się, że skowronki napisały na górze, że to dzięki temu zatrzymamy dwutlenek węgla. Tak, proszę?
Czy Pana zdaniem jest możliwe przekonanie takich zwykłych wyborców co do faktycznego stanu sytuacji, bo mamy tak, mieliśmy nowelizację ustawy o IPN-ie, której będziemy bronić się jak niepodległości i skończyło się z podkulonym ogonem. Tak samo Fit for 55 będziemy wetować i Bruksela kazała, a tutaj ruki po szwach. I podobne też inne sytuacje, gdzie jest wielki przekaz w Polsce medialny, walczymy, walczymy, a potem z tej walki zostajemy po prostu z ręką w pewnym naczyniu.
No, wie pan, no to trzeba niestety te władze, a zwłaszcza premiera Morawieckiego, odspawać bo od stołka, tak? Bo premier Morawiecki stosuje taktykę <clears throat> takiego, no, krótko mówiąc, profesjonalnego kłamcy. Proszę zwrócić uwagę, że teraz on był na spotkaniu gdzieś tam na południu Polski, w Przemyślu, tak?
Kłamie i leje. Tak.
Nie.
Tak, prawda.
I wystąpiła jakaś pani, która go zapytała o tę kwestię, Karolina Pikuła z Konfederacji, i wystąpiła z pytaniem właśnie o sprawę ekshumacji.
Karolina Pikuła z Konfederacji.
I cóż on powiedział?
Fajnie odpowiadał.
Tak.
Fajnie odpowiadał.
Tak, cóż on powiedział? Przecież on nie powiedział, że nic nie robimy w tej sprawie, bo mamy to w dupie, za przeproszeniem. Tylko on powiedział, nie, walczymy, nie zostawimy tego, będziemy z zapartym tchem walczyć do końca i tak dalej, i tak dalej. Nie ma w ogóle możliwości, żebyśmy na krok odstąpili i tak dalej, tak? Także on zawsze tak powie, w każdej sytuacji tak powie, a zrobi swoje.
Że walczy.
Ma to generalnie w nosie, co powie. Naopowiada bzdur, powie, że Putin spowodował inflację, chociaż akurat to, kto spowodował inflację, to Morawiecki wie najlepiej, no bo to on sam spowodował, no to chyba jeszcze mniej więcej pamięta, co robił, chociaż niektórzy ludzie są tak zakłamani, że oni autentycznie
Wierzą w swoje
wierzą w to, że nie zrobili tego, co zrobili. No być może on już wszedł na taki poziom, ale to tym bardziej trzeba go odspawać, tak? Trzeba go odspawać, bo no on rzeczywiście te takie ściemy, te takie opowiadanie bzdur właśnie jak tutaj z tymi ekshumacjami, to wyprowadził na najwyższy poziom, najwyższy poziom. Jeszcze aż takiego poziomu to chyba w Polsce nie było, chociaż różne bzdury się słyszało, tak? Więc natomiast wydaje mi się, że to wcale nie trzeba, żeby poszli ludzie, którzy mają dość. Wystarczy, żeby poszli ci, którzy teoretycznie się jakoś utożsamiają z Polską, z wolnością. I żeby oni wykonali taki ruch, żeby wstali, poszli na te wybory i żeby jeszcze w dodatku ktoś ich tam nie przekręcił, bo też trzeba uważać. Przecież nie wiem, czy Państwo pamiętają, że PiS tworzył za pierwszym razem takie dwa ruchy ochrony wyborów nawet. Za drugim razem już z jakichś tajemniczych przyczyn nie tworzył, a teraz Platforma chce tworzyć ruch ochrony wyborów, także ewidentnie obie strony wiedzą, co druga szykuje, tak? Znaczy szykowała, a teraz szykuje, tak? Tak, proszę.
Panie Tomaszu, chciałem się dowiedzieć, co pan sądzi o próbie położenia łapy przez Unię Europejską na polskich lasach, czyli oddanie ich jakby w zarząd patoekologom, czy też ekoterrorystom, którzy mieliby decydujący głos o tym, co z naszymi lasami się dzieje. No, a jak wiadomo, nasze lasy dają zatrudnienie dziesiątkom tysięcy ludzi, no i generują duży dochód narodowy dla Polski.
Mamy tutaj do czynienia z patologią tego systemu sądowego w Unii Europejskiej, na który już nie wiem, który tam z tych naszych premierów się zgodził, to bym musiał sprawdzić, czy to było teraz, czy to było jeszcze wcześniej. W każdym razie mamy sąd, który już wielokrotnie pokazał, że jest bardzo, nazwijmy to, spolegliwy wobec pewnego rodzaju nakazów politycznych i nie ma kompletnie niczego wspólnego z sprawiedliwością.
W 16 roku.
W związku z czym, jeżeli w ogóle mamy jeszcze w tej Unii pozostawać, to trzeba wystąpić politycznie i powiedzieć, że ten sąd po prostu powinien być skasowany i jakieś takie rzeczy, które są, nie wiem, konfliktowe, typu Turów czy coś takiego, nie są rozstrzygane poprzez tego typu instytucje, tylko są rozstrzygane dwustronnie, tak? I oczywiście nie powinno być tak, że jakikolwiek sąd unijny ma cokolwiek wspólnego z polskimi lasami. A przecież to nie jest pierwszy wyrok, to nie jest pierwsza decyzja unijna, która dotyczy różnych, nazwijmy to, aspektów środowiskowych. Pamiętają Państwo te obwodnice tam koło Augustowa i tak dalej, i tak dalej, tak? Jeżeli ci ludzie, którzy tutaj żyją i mają pewne doświadczenie, wiedzą, czego im potrzeba, wiedzą, jak prowadzić pewną gospodarkę, no, zderzają się z jakimś taranem w postaci jakiegoś sądu, który podejmuje decyzję przy pomocy ludzi kompletnie niezorientowanych, a z reguły za to ustawionych politycznie na jakieś tam zamówienie, no to to jest jakiś zupełny skandal i absurd. No tego po prostu no, nigdy nie powinno być. Z góry było wiadomo, że to się tak skończy, ale jakiś debil to podpisał także z polskiej strony, zamiast to zatrzymać. Już nie wiem, kto to zrobił, więc tutaj wyzywam bez nazwiska, że się tak wyrażę.
Wyjść z Unii. Prosta sprawa.
Można?
Tak.
Ja chciałem pana zapytać, czy pana zdaniem nie należałoby utworzyć jakiejś instytucji niezależnej, która by kontrolowała sądownictwo? Bo to jest jednak sitwa, to jest kasta nadzwyczajna, jak sama się nazywa, środowisko przestępców. To, co oni piszą, to są bardzo często brednie, potworne, no i nie stosują procedury nawet. No coś trzeba z tym robić. Ktoś z zewnątrz powinien te wyroki czytać, oceniać, no bo oni robią co chcą. Ręka rękę myje, manus manum lavat.
No teoretycznie to jest tak, że władza sądownicza jest jedną z władz i po prostu władze polityczne powinny, no bo trudno jakąś organizację, no bo kto ją zawiesi, tak? Kto jej da prawo do jakiejś reprezentatywności. No. Także generalnie to powinno być robione przez władze polityczne, tylko problem jest taki z tymi władzami politycznymi, że nawet jak ten Ziobro, no bo trzeba temu Ziobrze oddać sprawiedliwość, że on parę rzeczy próbował tam wyczyścić, no to się <laughs> okazało, że to mimo wygranych wyborów, to nie on ma władzę polityczną, tylko ktoś zupełnie inny. A ten ktoś zupełnie inny generalnie ma w nosie dokładnie, jak to tutaj wszystko funkcjonuje, ale chodzi mu o to, żeby akurat temu Ziobrze zaszkodzić z tego względu, że ktoś tam go podkapował i powiedział, że to jest zły człowiek. I teraz jest zasada taka, że tutaj się rozgrywają jakieś tam sprawy rozstrzygalne na jakimś tam wysoko abstrakcyjnym, prawniczym poziomie, a tam one są rozgrywane w ten sposób, że ja nie lubię Zbyszka, w związku z czym cokolwiek on nie zrobi, to ja go uwalę. No, ale to jest pokłosie naszej obecności w Unii. To jest pokłosie naszej obecności w Unii. Ja wolałbym taki system jak w Stanach, gdzie przychodzi nowa władza, nominuje tam jakichś tam swoich sędziów, po czym kończy się jej kadencja i ci sędziowie są zamieniani na następnych, a prokuratorzy są oczywiście w wyborach wybierani, więc jakby prokuratura jest w ogóle niezależna, a sędziowie też częściowo są wybierani. I wtedy by nie było takiego problemu. Jeżeli by zapadały takie wyroki, jak tutaj w przypadku, nie wiem, tych ludzi, co wtargnęli do kościoła i nagle baba wymyśla, że oni wtargnęli, ale wtargnęli niezłośliwie, bo tam w przepisie jest napisane, że nie można
Bez
przerywać tych praktyk religijnych złośliwie. To ona mówi tak, ale nie jest napisane, że nie można przerywać niezłośliwie. A oni przerwali niezłośliwie, czyli są niewinni, no proste.
Takie jest uzasadnienie tej baby, tak? Ale jej się nie da zwolnić. Może ją przeszkolić. Jej się nie da zwolnić, bo u nas wszystko jest chronione. Ci ludzie są, ta kasta jest chroniona, tak? Tymczasem po prostu pani powinna zostać przesunięta, nie wiem, do podbijania tam jakichś rzeczy w notariacie czy gdziekolwiek, a powinien przyjść normalny sędzia. Ale nie ma takiej możliwości.
Jakieś.
Władze się muszą szachować, muszą być cały czas w konflikcie. Tylko że u nas jest czwarta władza jeszcze. Z Unii Europejskiej, która może wszystko. A ci idioci się temu podczyniają.
No, ale sądownictwo zachodnie chyba jest dobre, no. Francuskie, angielskie, to złe jest.
Zależy na jakim poziomie. Czy chodzi o poziom na przykład wolności słowa, no to jest bardzo złe obecnie. Są wyroki za tam się coś powie jakimś murzynie i nagle wsadzają do więzienia, tak? Wsadzają do więzienia. Ale to jest oczywiście do pewnego stopnia wina też ustawodawstwa. Tyle, że ustawodawstwo w zakresie prawnym jest tworzone przez prawników. To przecież prawnicy tworzą sobie prawo niestety.
Jakieś kolegium niezależne, opiniodawcze mogłoby powstać, nic by nie zaszkodziło.
Ale to jest przecież Krajowa Rada Sądownicza, to jest właśnie coś takiego.
Ale to jest lipa, to jedna sitwa, jedna partia.
No to pan stworzy drugą lipę, będą dwie lipy, no.
No trzeba.
Lipa przeciwko lipie.
Tak.
Nie, no stworzyć niezależne.
Proszę.
Wybrać.
Czy zechce pan zabawić się i zrobić takie szacunki, jak mógłby wyglądać ilościowo następny Sejm, tak? I czy jest miejsce dla jakichś nowych partii, czy nowej partii, na przykład wolnościowej?
Wydaje mi się, że Konfederacja spokojnie może zdobyć 15%. Wszystko na to wskazuje, o ile nie będą popełnione błędy w kampanii i tam ci główni politycy będą się zachowywać sensownie, a wydaje mi się, że będą. Wydaje mi się, że to jest jak amen w pacierzu. Natomiast jeśli chodzi o nowe partie, to powiem tak, ponieważ ja od lat obserwuję, jak to wygląda właśnie od tej strony prawnej. Moim zdaniem, o ile nowej partii nie będzie wprost organizowała jakiś wywiad, jakaś tam bezpieka, krótko mówiąc, to stworzenie spontanicznie nowej partii w Polsce już w tym momencie, która będzie mogła wystartować w tych wyborach, jest niemożliwe z przyczyn proceduralnych, bo trzeba tę partię powołać, zebrać podpisy, zarejestrować, te wszystkie konta, komitety i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę w poprzednich wyborach powstały tylko dwie takie nowe partie. Jedna to była bez takiego doświadczenia. No to był Kukiz, który tak naprawdę tej partii nie zdołał zarejestrować do dziś i tam teraz ją wyrejestrował, bo coś tam czegoś nie złożył, już chce zakładać jakąś nową, ale mówi, że może w PiSie jednak będzie, no jakiś tam ma bałagan. No a druga to była Partia Petru, no to co do jej tam proweniencji, to chyba nikt nie ma wątpliwości.
Nowoczesna.
Nowoczesna. I ona rzeczywiście szybko powstała, bo ona powstała jakoś chyba maj, czerwiec, tak? Czyli teoretycznie jeszcze by mieli od obecnego czasu 2 miesiące, tak?
Jeszcze jest szansa.
I udało im się nie tylko wejść do parlamentu, ale całkiem na solidnym poziomie wejść do parlamentu, chociaż nawet ta, nazwijmy to w domniemaniu, organizowana przez struktury partia nie poradziła sobie z rozliczeniami, tak? Okazało się, że jednak źle złożyli rozliczenia, im tam cofnęli te wszystkie dotacje i tak dalej, i tak dalej. To słynny mąż pani tej myszki agresorki tam zajmował się takimi rzeczami, tak? Naprawdę oni stworzyli, Platforma z PiS-em stworzyli tak skomplikowany, tak upierdliwy system, że bez dużych pieniędzy włożonych w organizację nie sposób się przez niego przebić. No, Konfederacji się udało z tego względu, że Korwin już był po tych 15 swoich partiach, już naprawdę startował w tylu wyborach, że miał <laughs> pewnego rodzaju know-how, miał pewnych ludzi, którzy wiedzieli, jak to uporządkować.
Weteran.
I rzeczywiście teraz, powiedzmy, to się odbywa już w Konfederacji automatycznie. Natomiast nowa organizacja, która spontanicznie by do tego przystąpiła, w tej chwili, to ja to no, nie doradzałbym, bo utkną na jakichś rafach.
No tak, sorry, jeszcze pół pytania
Ja jeszcze sekundkę.
Pytanie z korytarza.
mogę?
Szanowni Państwo, jeszcze dwa pytania i będziemy musieli kończyć.
2,5.
2,5, okej, 2,5.
To jedno.
I teraz tak, Wojtek, to jeszcze ty dokończ. Tutaj pan już sygnalizował i tutaj pan sygnalizował.
Ja jeszcze nie zadawałem. Z tej strony nikt nie zadawał.
Pytanie z korytarza.
O, i pytanie z korytarza.
Zbyszek nie zada pytania?
Zada.
Zada!
Nie
Dobrze, to pan będzie
Nie no, z
wiem, ja muszę na korytarz pójść.
kończyć.
korytarza.
Pan będzie już ten panel kończyć pytaniem krótkim i treściwym. Wojtek.
To jeszcze tylko, bo są jakieś partie, tak? No
Partii jest 90 podobno.
no tak.
Chociaż teraz sąd, ten rejestrowy, zrobił...
A oburzenie społeczne jest spore, tak?
No tak, ale to muszą być partie, które potem będą w stanie zarejestrować te wszystkie komitety wyborcze, zarejestrować te wszystkie tam jakieś konta do rozliczeń i tak dalej, i tak dalej.
Tak, to prawda.
Będą... Poza tym, wie pan, jest tak. Ja prowadziłem dla Korwina parę razy wybory samorządowe, raz prowadziłem europejskie. To jest największym sukcesem. Cały czas podkreślam, że najlepszy wynik prawicy na razie uzyskałem ja i kolega Krzysztof Szpanelewski. Wtedy jak Korwin wyskoczył, to było tam 7,23 czy coś takiego. W każdym bądź razie potem jest problem z zarejestrowaniem tego wszystkiego, tak?
Czyli trzeba odpowiednią liczbę kandydatów do każdego okręgu. Musi być, żeby zarejestrować te listy, no to musi być co najmniej zebrane podpisy w 50% tych okręgów, to wtedy można wreszcie tam już zarejestrować, ale trzeba mieć też tych ludzi.
100 tysięcy podpisów.
To też wcale nie jest takie proste, bo organizacja, która ma sukces, to ludzie się do niej garną. Organizacja, która jest nieznana albo ma jakiś odium, to się ludzie wcale do niej nie garną. Jeszcze musi być na niej oczywiście parytet, czyli 40% pań. No więc te kobiety są, ja własną matkę raz musiałem wrzucić na listę. A potem ledwo, ledwo ta moja matka 75-letnia wtedy się zgodziła w ogóle, żeby tam mi ten parytet zrobić w jakimś tam okręgu. Po czym słyszę tak, a ten Sommer to nawet własną matkę wepchnął na listę. No, tak jest, tak? Wszyscy, jak, bo to były te wybory samorządowe, gdzie to już wtedy trzeba mieć tych kandydatów, my tylko startowaliśmy wtedy do sejmiku. A i tak trzeba było mieć tych kandydatów chyba, nie wiem, tam z kilkaset osób, tak? W tym 40% kobiet. No to wszyscy tylko tam dzwonili po swoich matkach, żonach, siostrach, teściowych i się pytali, czy ten,
Teściowych.
A gdzie się nie wywiniesz?
a od razu powiem, że reakcja z reguły była nieprzyjemna. Moja matka też mówi, gdzie ja będę, przecież ja mieszkam tutaj.
Okej.
No.
Ja mówię, no właśnie chodzi o to, że mieszkasz już, no to może ktoś cię tam zna. No właśnie, właśnie, że mnie zna.
Dziękuję bardzo.
Okej, pan z końca.
Ja mam takie pytanie, właściwie dwa pytania.
No to jeden ja mam.
Jak robiła Platforma Obywatelska Polaków, wszyscy wiemy. I proszę pana, więc mam takie pytanie, co robi PiS? No też wiemy, sytuacja gospodarcza jest tak naprawdę, wartość pieniądza dramatyczna, żeby nie powiedzieć tragiczna. Proszę pana, czy społeczeństwo jest tak ogłupiane czy durne, że jest tak wysokie poparcie, bo prawie 40% ma PiS i nie ja przeprowadzam te badania. Platforma ma około 30, reszta partii, no to nawet jeśli Konfederacja, czego życzę nawet i żeby 20%, to tak naprawdę nic nie mamy do powiedzenia. Proszę pana, zasada jest w PiSie jedna, stara rzymska zasada, dzieli rządź. Druga zasada zarządzanie, to zarządzanie strachem. Wyszedł do lasu. Nie można było powiedzieć, gdzie są ci wyborcy? Dlaczego oni wybierają? Proszę pana, głosują na ten PiS. To jest jedno pytanie. A drugie pytanie, proszę pana, Krym należał etnicznie do Tatarów krymskich. To Chruszczow, podkreślam, Chruszczow przyłączył do Ukrainy Krym. Więc jaka mowa jest tutaj o odzyskaniu Krymu przez Ukrainę? On nigdy nie był ukraiński. To po prostu zostało mechanicznie zrobione. Pierwszy sekretarz partii Związku Radzieckiego to zrobił, który był Ukraińcem.
To poproszę o
Ja nie jestem ani sympatykiem Rosji, ani Ukrainy. Współczuję im, że mają wojnę jako człowiek.
Jeśli chodzi o poparcie dla PiS-u, to proszę się tym specjalnie ani nie dziwić, ani nie przejmować. Ja przypominam, że jak były wybory w 1989 roku, to przecież partia też miała bardzo pewną, znaczy byli bardzo pewni siebie, dlatego w ogóle doprowadzili zdecydowali się na te wybory, chociaż oczywiście w Sejmie był parytet, tak? Czyli mieli tam pewną gwarancję miejsc, żeby nie było tak, że będzie jakieś nieszczęście. Okazało się, że jest to nieszczęście, czyli generalnie wszystkie inne miejsca z wyjątkiem tych zagwarantowanych, prawie wszystkie stracili, a w Senacie z wyjątkiem jednego wszystkie stracili, tak? A ten jeden Stokłosa, no to tam pytanie, czy on
Jaka to była strata, jeśli z jednej strony była partia rządząca, a z drugiej ich agentura?
Owszem, ale oni sami mimo tej przegranej mieli cały czas 30%, tak jak PiS teraz. Byli ludzie, którzy pracowali w tych urzędach, w różnych tam strukturach i tak dalej, i tak dalej. Najwyraźniej PiS się nauczył, że trzeba stworzyć taką siatkę ludzi i ci ludzie, którzy gdzieś tam pracują właśnie z takich powodów, że tam syn kuzyna ciotki i tak dalej, i tak dalej, z tego bardzo partykularnego i osobistego powodu będą na nich głosować. Proste. Jeżeli mamy miliony nauczycieli, miliony urzędników, miliony tam nie wiadomo kogo i wszyscy są na tych pensjach państwowych i wszyscy dostali to od PiSu, to oni będą na ten PiS głosować, to jest proste.
Pytanie z korytarza.
Pytanie.
A, drugie pytanie, szybko o Krymie. Wie pan, Krym był polski wprawdzie tylko przez 3 lata w XIV wieku i tego bym się trzymał.
Idziemy na Krym.
Czy do pana redaktora
Proszę wejść i powiedzieć pytanie głośno.
Czy do pana redaktora dzwonił ktoś ze środowiska dziennikarskiego z mainstreamu w sprawie zdjęcia pana portalu ocenzurowania? W sensie, czy ktoś na przykład nie chciał zrobić takiej akcji, jak z TVN-em było, że nie chcieli dać koncesji i były wolne media w cudzysłowie, i czy ktoś nie chciał panu pomóc w tej sprawie, żeby zrobić taką akcję jak TVN właśnie, żeby ogólnopolsku stworzyć tak, że pan został ocenzurowany i że mamy tu problem właśnie z obiektywizmem i z wolnymi mediami.
No, oczywiście pan żartuje, wiadomo, że nie, natomiast <laughs>
A może nie z mainstreamu, może
jedyny z tego środowiska to jest były narodowiec kolega Giertych, który tam napisał jakiegoś tweeta, że on wprawdzie mnie za bardzo nie lubi, ale uważa, że to skandal. To tutaj takie silne poparcie z tej strony nastąpiło i tak dalej. A oprócz tego nie. Oprócz tego
Żadnego wywiadu, nic?
Jeszcze ktoś mi podesłał fragment rozmowy tego Mazurka z tego RMF-u, czy tam nie wiem skąd on tam jest, tak? Ze Stanowskim i tam też tak rozpatrywali, że Jezu, no tam pewnie straszne rzeczy były, no ale to może jednak Białoruś, to może jednak Białoruś.
Można jeszcze jedno?
Dziękuję.
Okej, ostatnie pytanie tutaj od pana i będziemy kończyć.
No, szkoda.
Troszeczkę mam doświadczenia z Grzegorzem Braunem z tą polityką sanitaryzmu, nie? Ale o co chciałem zapytać? O tą sytuację w samorządach lekarskich, o tym, że jutro będą sądzeni w Poznaniu lekarze, tak, część z tych grup tak zwanych lekarzy niezłomnych, 114. Czy może pan coś na ten temat więcej powiedzieć?
No, jest to jakiś zupełnie dziki skandal. Moim zdaniem pierwszą rzeczą, która... Znaczy jest dużo tych pierwszych rzeczy, ale jedną z pierwszych rzeczy, którymi powinna się zająć Konfederacja w tym kolejnym Sejmie, jak odpukać będzie miała nieco więcej wpływu, to jest likwidacja tych nieszczęsnych samorządów lekarskich. Ja sam byłem raz wezwany w charakterze świadka przed samorząd lekarski. W jakiej sprawie? Otóż w takiej sprawie, że jeden z tych lekarzy, nie wiem czy on, ale zapewne się zachowywał podczas tej pandemii tak zwanej, na pewno się zachowywał dobrze, napisał do mnie list, w którym napisał, że jest no, pediatrą, tak? Pediatrą pracuje w jakimś szpitalu i mówi, że doprowadza go do pasji sytuacja, z którą ma na co dzień do czynienia od lat w szpitalu pediatrycznym, która polega na tym, że jak przychodzi matka z jakimś lekarzem, z tym dzieckiem, to personel szpitala robi wszystko, żeby zostawić to dziecko w tym szpitalu. Robi wszystko. Jakaś tam lekka gorączka, coś tam, nieważne, niech zostanie. Dlaczego? No dlatego, bo się liczy osobołóżko. A osobołóżko jest zatwierdzane, jeżeli ma pokrycie. Jeżeli w jakimś roku nie ma pokrycia osobołóżko, to jest likwidowane łóżko. A jak jest łóżko likwidowane, no to może być i oddział zlikwidowany, i personel może być zredukowany, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A niczego tak się miło nie leczy jak dzieci. No bo tam staruchów leczyć to nieprzyjemne, a dzieci się fajnie leczy. W związku z czym w tym szpitalu, gdzie on pracował, no praktycznie zawsze zapadała decyzja, że dziecko musi na 3 dni trafić do szpitala. I on to opisał, że to jest praktycznie jakieś takie porywanie dzieci z przyczyn administracyjnych. I ja opublikowałem ten list. Natychmiast samorząd lekarski, że on obraża tam lekarzy i że będzie miał proces, a ja jako świadek miałem zeznawać, że właśnie dostałem taki list i być świadkiem tego oskarżenia. Oczywiście, krótko mówiąc, zignorowałem to pismo, po czym dostałem pismo z grzywną 5000 złotych za to, że się nie stawiłem na przesłuchanie. Okazuje się, że oni mają takie możliwości prawne. Ja w ogóle byłem w szoku, że coś takiego jest. Kto coś takiego wymyślił, że... No i dobrze, polazłem tam na Puławskiej to jest. Polazłem do tego samorządu. Tam siedziała jakaś taka starsza kobieta i mi mówi tak, przyszedł pan. No ja mówię tak. A ona mówi, niepotrzebnie, chociaż no zdejmę panu tą grzywnę, ale niepotrzebnie, bo my już tą sprawę załatwiliśmy. To ja mówię, to po co mnie wzywaliście? Żeby się pan nauczył.
Dziękujemy.
Tak, także no,
Jeszcze bonusowo.
nie odpowiedziałem na pytanie, no ale dobra, to
A,
Likwidacja samorządu.
Chciałem zadać takie pytanie.
to przepraszam, bo ja jeszcze się tutaj chciałem, patrzę, że jeszcze jedno pytanie.
likwidacja samorządu. Nie, no mówię, że ten samorząd musi być zlikwidowany, a ci ludzie, którzy wydają te wyroki, udają sędziów, bo oni przecież nie są żadnymi sędziami. Jeżeli tacy ludzie mogą być jakimiś sędziami, no to po co w ogóle te gadanie o tym, że sędzią może być tylko ktoś po jakimś wydziale prawa, tak? Co to jest w ogóle za absurd? Przecież to jest nawet z tej strony dowód na to, że tworzenie takich restrykcji nie ma sensu. Tego sądu nie powinno być, a sądy powinny być przynajmniej w dużej części wybieralne. I wtedy być może ci najgorsi sędziowie by wylecieli z systemu.
Chciałem się zapytać pana, czy pan zna kanał Piński, na YouTubie kanał Jan Piński. Czy pan słyszał o tym kanale i co pan sądzi na temat, bo za to, co tam jest na tym kanale, on się mianuje największym antypisowskim kanałem na YouTubie.
Znam, no bo Piński przecież...
Gromadzi afery PiSu, już zgromadził 700 afer PiSów, ponad 900, opiewających prawie na bilion złotych nadużyć. I za te treści, które są tam na YouTubie, to już powinien dawno być wykluczony, ale on ma jeden argument. Jedno zdjęcie czy dwa zdjęcia, które powodują to, że nikt mu tego kanału nie zdejmuje. Słyszał pan coś o tym?
No nie słyszałem coś o tym, tylko no, tego kolegę Janka Pińskiego znam od lat i jest moim publicystą przecież.
No ale... No, to jest...
Natomiast Janek Piński jest oczywiście lekkim, no... Jakby to nazwać, no...
No co pan sądzi właśnie?
Ekscentryczny i też no, się w pobliżu tych służb zbyt, nazwijmy to, często kręci. Oczywiście on twierdzi, że nie ma z nimi nic wspólnego, ale cały czas opowiada, że tutaj kogoś spotkał, tu się dowiedział i tak dalej. Nawet tam jest jakiś taki jego kolega, były ubek, tak, który tam występuje.
Szejfeld.
Natomiast kolega Janek ostatnio też odkrył w sobie Żyda, niestety. <laughs> Więc to jest, nazwijmy to, osoba dosyć skomplikowana.
Cenna osoba.
Ja dostaję listy czasem od czytelników, żeby wyrzucić tego Pińskiego, bo on tak bluźni na tego Kaczyńskiego. Przecież jego główny numer popisowy to jest oskarżanie Kaczyńskiego, że jest homoseksualistą i on to proces ma, przecież Kaczyński mu proces wytoczył, nie?
Kaczyńskiego. Tak.
Ale no, umówmy się, oprócz tego jakby wątku merytorycznego, który no trzeba też brać w lekki nawias, to tutaj trzeba brać pod uwagę wątek merkantylny, bo on na tym YouTubie w tej chwili bardzo dużo zarabia i zauważył też, że jest w 100% bezkarny, no bo z jakichś tajemniczych przyczyn YouTube ataki na Kaczyńskiego toleruje w 100%.
Nie blokuje go.
To już teraz już troszeczkę mu to siadło, to już nie są te oglądalności, co miał, no ale miał kiedyś, to było 100 tysięcy, coś tam 50, nie?
Zastanawiające jest. Tak, tak.
Teraz troszeczkę to tam spada, więc on się troszeczkę niepokoi, musi dowalać do pieca i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Więc tam może się zaraz...
Ale dobrze dowala, ale do pieca dobrze dowala. <laughs>
No tak, tylko ja zawsze pytam, czy to ma cokolwiek wspólnego z rzeczywistością.
No.
Ja bym za to, że tak wyrażę, ręki sobie uciąć nie dał.
Nie, no tylko opinia była taka, no ja się zapytałem o pana opinię.
Sam jestem ciekaw, jak się zakończy ten jego proces z Jarosławem Kaczyńskim.
No właśnie, też.
I jak będą sobie udowadniać <laughs> jakby prawdę w przekazie na temat meritum sporu.
No to jest ciekawe właśnie.
Szanowni Państwo, Tomasz Sommer, wielkie brawa.
Kot będzie świadkiem.
Brawo.
Szanowni Państwo, tutaj mam parę gazet, jak ktoś nie czytał tygodnika Najwyższy Czas, to proszę sobie zabrać, a tu jeszcze zostało parę książek, jak ktoś ma ochotę, ale to już
Dziękujemy i zapraszamy za miesiąc.